Wow, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj w ogóle chcę wam coś powiedzieć. Dzisiaj w ogóle planujemy film obejrzeć, prawda? Ale nie te Krasnal na pokaz, które po prostu w poprzednim filmie oglądaliśmy. Po prostu chcemy tutaj iść do mamy, tutaj chcemy e, iść, ponieważ po komórkę, żeby też e, film, żeby taką jakby bajeczkę chcemy filmiki obejrzeć. Dobrze, dobrze, to my tutaj e, właśnie już właśnie e, idziemy tutaj do mamy. No i będzie pewnie wspaniale. Mamo!
Tak?
E, bo mi chodzi o to, że chcę jakąś bajeczkę obejrzeć.
Na komórce?
No.
A odrobiłeś zadanie?
Bo jeszcze nie odrobiłem.
Najpierw proszę odrób zadanie z czwartku. I może mniej.
Okej. Okej, okej. Wow, witajcie. Więc o to właśnie chodzi. Chcę właśnie, e, właśnie chciałem obejrzeć te bajki, a my musimy zrobić tutaj pracę domową. Patrzcie, tutaj nawet e, mamy tutaj książki. Ja chodzę już tutaj do trzeciej klasy, słuchajcie. Będziemy tu pokazywać, że razem wszyscy jesteśmy tak samo ważni, aż Wilki i Grześ wtedy obejrzymy. Patrzcie, tutaj nawet mam tutaj zeszyt w jedną linię, zobaczcie. O, w pierwszej tutaj lekcja, ło. Dobra, to tutaj zrobię, tutaj mam tutaj nawet zaległość czwartku, słuchajcie. Właśnie, no i no po prostu, bo, bo, bo pani mówiła, że nikt nie zadane, a jednak okazało się, że jest coś zadane, więc musimy odrobić to, jak mama mówiła, więc czekajcie. Dobra, idę tutaj usiąść na tym krześle. Ach, ach, nawet tutaj trzeba było filmu zmienić chyba obrus. Ach, oj. To, to czekajcie chwilkę, dobrze? Wow, słuchajcie, właśnie tutaj, ja mam tutaj w jedną linię, mam tutaj pracę tutaj domową, ale muszę chyba usiąść, dobra. Mi, Michał, wykonaj ćwiczenia w domu. Pytanie czwarte, strona czwarta, podręcznik, część czwarta. Właśnie, idę tutaj, ja tutaj podręcznik pokazać, już tu usiadłem. Patrzcie, tu jest czwona. Jak możemy dbać o naszą planetę? Wymyśl i zapisz w zeszycie trzy hasła, które zachęcą ludzi do dbania o ziemi. Hmm, to to jest tutaj, tutaj problem, a my musimy, my po prostu jak najszybciej to po prostu wymyśleć, bo to już nie jest na dwie i pół minuty w ogóle. Ojejku, no nie wiem, ale w razie czegoś to zastopujemy, okej? Dobra. No w ogóle po prostu... Ach, biorą się z tego po prostu pożary, no jakieś tam śmieci są, no... Wiem po prostu. My wiem tak na zmianę robić. Wiem co. Ja wiem co by trzeba robić po prostu. Po prostu, że ludzie po prostu muszą ścinać w ogóle, żeby ludzie zachowali, żeby po prostu ludzie tych, że po prostu tu nie ścina.
Żeby ludzie po prostu tych drzew e, nie ścinali po prostu, ponieważ nie ma w ogóle, ponieważ się ciężko oddycha wtedy, to jest, to pisz. Po prostu. Możesz wilkom w ogóle dokładnie powiedzieć, jak się pisze w jedną linię. Najlepiej, żebyście wiedzieli, jak to się pisze. Po prostu. Ludzie, dbajcie o ziemię. Ja napiszę, ok? Nie ścinajcie drzew, bo nie będziecie. To ja to zrobię. Ja napiszę, ok? No to to, bo nie będziecie. Ludzie, nie ścinajcie drzew, bo będziecie mieć czystego powietrza. Najlepiej, żebym patrzył w to pismo i nagrywał w to. Dobra, to to jest w ogóle pięć minut. Się już to nagrywa, słuchajcie. Później się do tego wrócimy, bo to długa praca, no zajmie się czymś innym. Tutaj Marzenka kupiła ziemię, zilustruj podkreślone w zdaniach wyrazy. Marzenka kupiła ziemię do roślin doniczkowych. Dzięki satelitom wszyscy możemy podziwiać ziemię widzialną z kosmosu. Dobra, dobra, to tutaj trzeba tutaj kupić taką ziemię sadzoną, a tutaj taką ziemię naszą planetę. No to będziemy rysować. Ja to narysuję, okej? No dobra, dobra, no będziemy ci pomagać. Dobra, ty teraz tutaj zrób, okej? O, pięknie, dobra.
Szybko się spieszyć. To, wid- to pa, pa, do zobaczenia, pa, pa. Tutaj jeszcze ja się z wami żegnam, patrzcie tutaj na ziemi, więc czym się one różnią, pa.